Dali mi mikrofon. Dobry wieczór. Jestem z torebką. Każda porządna nauczanka nie przychodzi do szkoły z gołą ręką, tylko zawsze wlecze coś w torbie. Chciałem torbę z Biedry, bo to jest taka nauczycielska marka, ale torby z Biedry nikt nie miał, więc mam torbę z Heliona, wydawnictwo Helion, które produkuje książki informatyczne i za ten tekst mam dom. Ha! Dobra, to właśnie byłoby na tyle. Ale, ale chciałem powiedzieć, że w tej torbie, jak w dobrej sztuce, wiecie, co się dzieje ze strzelbą, która w pierwszym akcie wisi? Wiecie. I to właśnie ta torebka tu oprę o ten komputer, który nie działa. I tam właśnie jest to, co ma być na końcu. To ja tu na cały ekran zrobię. Tak o. I zrobię, że o, że o. Proszę Państwa, hasło jest: wszyscy jesteśmy cyfrowi, nawet o tym nie wiemy. Ja wiem, że trochę się z tym nie godzicie, ale większość pomocy, które dzisiaj były prezentowane, była jednak robiona z pomocą komputera i drukowana na drukarkach. Jedynym wyjątkiem była Ania, która wszystko rysuje ręcznie. Te całe plansze rysuje, hektary kredek. Ja jestem tutaj naprawdę pod wrażeniem. Jak spojrzycie na nią, wydaje się wątła dziewczyna, ale w prawej ręce mam większe mięśnie, bo ona jest praworęczna. Tymi kredkami po prostu tam już ma chwyt taki, że orzech gniecie. Dobra, ja bym chciał na początek taki teścik zrobić, bo cały czas tu zezwolę na coś. Taki teścik zrobić na początek. Teścik na początek brzmi, o tak, właśnie takiego. Proszę Państwa, wszyscy mówią, no cyfrowy nauczyciel, cyfrowy nauczyciel. Mam kilka zgodnych z nowym podejściem do edukacji, takich zabaw, które dla was przygotowałem. No co to znaczy cyfrowy nauczyciel? No zna cyfry, przecież to proste jest. W zasadzie prawie wszyscy nauczyciele już są cyfrowi, ale żeby sprawdzić, czy wam i w ogóle czy wam to wychodzi, to ja przygotowałem taki mały teścik, proszę bardzo. Cała sala. Bardzo ładnie. Świetnie. Bardzo dobrze. Uwaga, to jest pozytywne wzmocnienie. Widzicie, tak, chwali się świetnie, ładnie. Jedziemy. Wow, jak wy to znacie. Yes! Kurczę, wszystko wiecie. Dobrze, i teraz całym chórem.
I to jest dowód na to, że nie znacie cyfr. Tak, to jest liczba. Dzień dobry Państwu. Czas na wnioski. Czas na wnioski. Nauczanki nie są przygotowane do nauczania podstaw z matematyki. Mylą się im cyfry z liczbami. Yy, przetestowałem koleżankę, ona mówi ryby. A niektóre liczby wywołują chichoty. Ja nie wiem, dlaczego akurat sześćdziesiąt dziewięć. Takie ułożenie tych dwóch cyferek, że ha, ha, ha niby. No i podsumowanie, ja wiadomo, matura leży, sami wiecie. Wasza wina. Tak, było śmiesznie, się skończyło. Myślicie? E, oczywiście cyfrowy nauczyciel zna doskonale swój warsztat pracy. Proszę Państwa, proszę bardzo. O, jak ładnie się wyświetla.
Helps them out.
Mm-hmm.
Wiecie, kto to? Kto?
Popescu still the leader.
Blanik. Wiecie, który to rok?
One to go. Leszek Blanik from Poland, the thirty-year-old from Gdansk, qualified first into the final with a sixteen five six two.
dwa tysiące siódmy. Tak? Teraz uwaga. Pytanie, on robi takie coś.
His signature vault is the handspring piked double front.
Patrzcie. Robi to, co wiecie, no każdy nauczyciel
Not many people can do that.
Oh, my goodness.
codziennie w szkole robi mniej więcej.
Let's see if he goes for that first. Usually he does that the first of his two vaults.
On to zrobił na olimpiadzie, wielkie halo, ale na korytarzu szkolnym ja to mam codziennie.
In the two thousand Olympics, he was the bronze medalist, two times a world silver medalist. There it goes.
O, hop, proszę bardzo.
And there it is.
Oh! <laughs> I think that's the best I've seen him do it.
Wow.
Wielkie halo, tam ludzie, ten Rumun,
Oh my God.
Typically, he lands a little lower.
widzicie, przerażony już, bo on nie był w polskiej szkole.
That was nice.
Pytanie, co to były za ewolucje? Wiecie? Oczywiście nie wiecie, bo nie znacie fachowego języka i tych nazw. W F w polskich szkołach leży kompletnie. Oczywiście jasna sprawa, tragiczna sytuacja narodu w kwestii W F-u to wina nauczanek. Czyli nie uczycie w ogóle takich rzeczy, nic nie wiecie. Słuchajcie, ja mógłbym tutaj wam pokazać tysiąc pięćset przykładów jeszcze, gdzie naprawdę jesteście winne. Jeśli są tu jakieś nauczanki, to również są winni. Bo to wy kształciliście tych dzisiaj ludzi na stanowiskach. Może nie? A, proszę. I nagle się wydało. I nie cykliści. Dobra, jedziemy dalej. Proszę Państwa, myślicie, że to takie proste? Proszę bardzo.
Proszę bardzo. Anna Grzegory, proszę uprzejmie. Logopedia. Proszę bardzo, kto to jest i dlaczego nie mówi R? Gdzie został popełniony błąd? Oczywiście. W szkole podstawowej w klasach jeden trzy. Brak rozpoznania, brak pomocy logopedycznej leży. A dlaczego wziąć, pisze jedna pani poseł. Aha, dlaczego wziąć, a nie wziąć? A naucza, no czy... Dziękuję, Moniko. To jest samokrytyka. Pamiętacie, w pięćdziesiątych latach to było, kto pamięta, to samokrytyka. Oczywiście. Tak jest. Źle uczą. Podsumowanie. Nauczanki nie uczą mówić i pisać po polsku. Ich koleżaneczki, logopedki należą do spisku. No. Wnioski? Jakoś po niemiecku to się nie zdarza jednak. Ha. I Antek Policmeister, widzicie? To ma sens jednak. Dobrze, było śmiesznie, koniec teraz śmiania się. Proszę Państwa, w dwa tysiące trzynastym roku, czyli trzy lata temu, popełniłem taki artykuł, który można znaleźć na I S U Superbelfrów na temat e-gotowości szkolnej naucza, nauczyciela nauczania wczesnoszkolnego, czyli jakie cechy powinien mieć nauczyciel nauczania wczesnoszkolnego, albo jakie programy umieć obsługiwać, żeby powiedzieć o sobie, jestem e-nauczycielem. Jak widzieliście, w zasadzie wszyscy jesteście cyfrowi, troszeczkę win tam po waszych stronach jest, ale dajecie radę jakoś. No ale mam taki wyimek z tego y, artykułu, który ukazał się w takim kwartalniku Meritum, tak Ewa, to kwartalnik jest Meritum? Kwartalniku o języku warszawskiego, więc kto z Warszawy, to można zobaczyć. I zobaczcie, po stronie nauczyciela, jakie muszą być cechy, żeby ta zmiana taka y, zaszła i czy ona w ogóle jest potrzebna, to za chwilę. No musi być świadomość edukacyjna. Chyba wszyscy mamy taką świadomość, że coś się musi zmienić. Niekoniecznie dobra zmiana, ale w ogóle jakakolwiek. Samoświadomość autoedukacji musi być tak, że musi być świadomi, że coś, kurczę, chcemy jednak zmienić. Chcenie, ja o tym też pisałem dużo, dużo, że musi być educhcenie, my musimy chcieć to zmienić w sobie i gdzieś to przekazywać na bok. Umiejętność współpracy to jest to, o czym wszyscy mówią, przed chwilą mistrzowie kodowania doskonale to pokazali, jak można współpracować i jak tą umiejętność wyrabiać, bo wszyscy oczekują od nas współpracy, ale nigdy nikt nas tego nie nauczył. Tak? Polak na zagrodzie, wo, równy wojewodzie. Tak wygląda współpraca. No i komunikacja i dzielenie się wiedzą, czyli to, co dzisiaj robimy. Właśnie się komunikujemy i dzielimy się wiedzą. Proszę Państwa, u mnie w szkole wisi taki pęk. Pęk różnych e, e, wszystkich moich znaczków, które zdobywam na różnych konferencjach, jak po nich jeżdżę. I ten pęk jest coraz większy, ale to jest właśnie to. Jeżdżąc na te konferencje, rozmawiając z ludźmi tak, jak wy dzisiaj jesteście, uczymy się tych wszystkich, yy, tych wszystkich rzeczy. Proszę zobaczyć, że tutaj są i mistrzowie kodowania, i yy, kask z Nowego Tomyśla, i inspiracje dwa tysiące czternaście wiszą tutaj, czyli yy, konferencje, które odbywają się, czy mistrzowie kodowania, no to od trzech lat, tak? Natomiast inne konferencje cyklicznie po, po jedenaście lat, te dla informatyków. Ale informatyk dzisiaj zmienił się trochę, bo ten, kto używa technologii w szkole, to nie musi być już informatyk. Do niedawna tak było. Dzisiaj wy wszyscy używacie technologii w szkole i ta technologia wkracza, wkracza do klas pierwszych, do klas drugich, do klas trzecich e, e, szerokim frontem, że tak powiem. No dobra. Ale jak już doszedłem do tego miejsca, to skąd my mamy te cyfrowe wzory czerpać? Wy już wiecie, ja chciałem to jeszcze raz podkreślić, e, Superbelfrzy Mini, e, dwa blogi, jeden blog zamiast kserówki i to są edukacyjne gry e, i zabawy dla dzieci. E, Ja tutaj dodałem to logo Superbelfrów, bo tak faktycznie wygląda. Gry i zabawy matematyczne z kostkami również, ale również zapraszam na bloga superbelfrzy kropka edu kropka p l dla tych dużych Superbelfrów, bo tam dziewczyny również publikują i można znaleźć artykuły niedokładnie tylko do mini. No i oczywiście, proszę Państwa, coś, co powstało całkiem niedawno, a mianowicie yy, webinaria. Czy ktoś z Was uczestniczył w webinariach organizowanych przez Superbelfrów? Ostatni czwartek miesiąca. Rąsia do góry. Widzicie? Ta, widzę cię, Ola. Ola uczestniczy. Tak, nawet tutaj jest na tym zdjęciu, dlatego tak krzyczy. Tu. Posłuchajcie, webinaria to nic innego jak szkolenia prowadzone online. W każdy ostatni czwartek miesiąca takie webinarium jest prowadzone przez Superbelfrów. I jak widzicie, dotyczą one również zagadnień dla klas jeden trzy. Oczywiście tutaj były matma to nie tylko liczby. Webinarium prowadzone przez Martę Flobo i Ola mówiła. Te webinaria, poza tym, że i Beatka Skrzypiec, a Marta tylko moderator, to nieważne. Przepraszam. Ale y, posłuchajcie, system y, oczywiście jest taki, że na żywo oglądamy te, te webinaria, uczestniczymy w nich, bo są zadania, możemy zadawać pytania, możemy kontaktować się na czacie, ale potem można je obejrzeć na kanale YouTube Superbelfrzy, jeśli go znajdziecie. Można obejrzeć takie półtora godzinne spotkania na konkretne tematy, można sobie założyć słuchaweczki i siąść w domu, jak mąż będzie oglądał Ligę Mistrzów, bo wiecie, właśnie zaczęły się te ostatnie mecze, więc to nuda, to tam sobie zakładamy i on tam o, z kolegami Messi, Messi, a wy spokojnie kostki na matmie, dacie radę. Jakoś. E, Proszę Państwa, no i jest slajd ostatni, żeby was tak nie rozbisurmanić i za długo nie trzymać. E, Co to jest? Co to? Jabłko? No tak. Wyobraźnia mocno rozwinięta. Tak, to nie jest jabłko. Tak, to jest lapbook. Uwaga, pojawia się podpis. Jest. Lapbook. Oczywiście dzieciaki robią takie lapbooki, jest tego mnóstwo, rozkładane książki. Kiedyś były takie ruskie wołki zajęć, pamiętacie, rozkładały się tam, wstawał domek, tego dzisiaj też jest pełno, ale dzieci mając trzy D w telewizji już się dzisiaj tak strasznie tym nie kręcą, ale można samemu coś takiego zrobić. No i dobra, proszę Państwa, a co to jest? Uwaga. Co to jest? Roll-up. Spokojnie. I właśnie, proszę Państwa, teraz ta strzelba. Oczywiście wykonałem go wczoraj o drugiej w nocy. Była, było to moje doskonałe zajęcie w hotelu Ibis. To jest szał. Tak, sam to narysowałem kredkami, dziergając. Proszę Państwa, chciałem go przykleić, ale coś się w połowie rozeszło. To jest roll-up i wcale to nie jest prawda, co koleżaneczki krzyczą tutaj, ukochane, Że roll-upa nie ma, otóż jest i on troszeczkę zmienił nazwę, bo wiecie, że nauczanki potrafią zrobić coś z niczego. Widziałyście to, tak? Biedra, Lidl, te sprawy, to wszystko tam jest, już panie są kasjerki znajome, już tam wszystkie gwiazdki są, jak są na święta gwiazdki, to wiadomo, że one już nigdzie indziej nie trafią, tylko w szkole będą. Wszystko jest okej. I proszę państwa, to y, są takie, y, takie pomysły, że coś się nazywa lapbook i ja postanowiłem również osobiście wyprodukować własne pojęcie pedagogiczne na potrzeby grupy. Komputer. O, proszę. Uwaga. Rollglut. Proszę państwa, nie żaden roll-up, tylko sklejony z papieru normalnym dziecięcym klejem rollglut. A żebyście nie myśleli, że kleju nie mam, bo prawdziwa nauczanka ma wszystko w takiej torebce. To wyciąga z takiej torebki torbę konferencyjną z super długopisem. Bez długopisa z konferencji się nie odchodzi. Jak nie dali, to się posuwa z jakiegoś stoiska. Proszę państwa, nauczanka ma zawsze nożyczki, żeby mogła przyciąć ten rolgluta, bo on może się nie zrolować do końca. Oto klej. Jestem w stanie w ciągu trzech minut naprawić rolgluta i sprawić, żeby nam tu wisiał do jutra. A kupiłem dwa kleje, Bartek ma własny. Aha! Taka przewidywalność ojca. Tak. Yy, moje... Aha, nauczyciel ma jeszcze y, ekskluzywne, y, ekskluzywny komplet długopisów, który dostał od rodzica, ale to nie będę mówił więcej. Eh.